Śmialiście się ze mnie, kiedy to mówiłem, a mówiłem, że trzeba to zrobić i trzeba to wprowadzić również w Polsce. Słuchajcie, co się stało. Francja właśnie wprowadziła bardzo wysokie cła i podatki tak zwane ekologiczne na wszystkie produkty fast fashion, które są z Shein i Temu. Tak, teraz każda szmata, która jest sprzedawana w Francji za jakieś śmieszne pieniądze, ma doliczone pięć lub dziesięć euro, co przy tak niskich kwotach ubrań jest sporą kwotą. Więcej, nie wolno reklamować ubrań w telewizji, ani w żadnych mediach, ani w social mediach, a wszyscy influencerzy, którzy będą to robić, afiliacyjnie oczywiście i zarabiać na tym hajsy, będą musieli zapłacić wysokie kary. I to jest początek tak naprawdę, dlatego że już mówiłem o tym wielokrotnie, mówię o tym od roku, mówię o tym w Bizłyku, mówię o tym w prywatnych materiałach. Ludzie muszą zrozumieć, że właśnie tego typu firmy zabijają lokalną gospodarkę, zabijają lokalne firmy. Także myślę, że to jest początek końca tego typu firm jak fast fashion, jak Shein albo Temu w przypadku ubrań.